Łopata i szczęśliwego nowego roku i bierzemy się za Endermana z Minecraft LEGO. To na to.
Także trochę się dzieje na tym bloku. Wskazówki dla...
Teraz to i to i to.
Że sobie obiecałem, że, że, że to wszystko będzie regularne.
I jeszcze dołączymy taki klocek.
Kariera aktorska się przed tobą otworzyła.
Dobra, teraz to muszę ściągnąć.
Kiedy poszedłem na casting, wygrałem ten casting.
Głowę i to i to postawić.
Jestem, jestem, jestem bardzo podekscytowany. No to jest postać, no nie będę tego ukrywał, na początku pewnie nie będę za bardzo lubiany, bo Alan to będzie niezły ancymonek, który...
I dajemy dwa
Podrywacz taki trochę.
te.
Taki podrywacz, który wykorzystuje swój urok, swoją budowę ciała, prawda?
I, i robimy to, co pokaz- mia- miało być wcześniej. I to przyczepione z tym.
Zapisał się do, do reality show i chce bez...
Teraz ręce.
Jesteś zazdrosna, bo tam takie trochę gorące sceny.
Na ręce potrzebujemy takie dwa i dwa takie.
Gdzieś tam iskra tej zazdrości trochę się pojawia, ale wraca, wiem jak wygląda plan.
Możecie sobie policzyć. Oj, powiem wam, chyba szóstka.
Kamila cały czas przegaduje ze mną scenariusz, kiedy się go uczę, bo tak były nagranie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak, szóstka.
No i w zasadzie każdą scenę przerobiłem.
To macie szóstkę. Dwa. I przyczepiacie tak, żeby to było z dołu i tak.
Ten rok był niezwykle przełomowy. To był najbardziej przełomowy rok, który mieliśmy.
Dobra. Teraz bierzecie Endermana. I przyczepiamy tak.
Nagrywała w bloku, tylko po prostu
Tu.
no i przede wszystkim niedługo przeprowadzimy się na swoje, więc no wszystko no tak pięknie się układa, że, że nie wiem, czy ja wykorzystałem już swój limit szczęścia.
Tak. One, two, one.
Takie puste.
Gospodarał duchem.
Troszeczkę bardziej też w siebie inwestować.
Dobra, i z dołu dajemy.
Sylwestrowa noc to szczególna noc.
Oj.
Jakie masz plany?
Aha, nie.
W Tatrach, więc jak szeroko otworzymy okno, co prawda na spokojnie, ale, ale przy fajnych hitach.
Chwila, chwila, chwila. Dobra.
No, tam to się będzie działo, także oczywiście zapraszamy na naszego Sylwestra z dwójką, no i o życzenia specjalne dla naszych widzów pytania na śniadanie poproszę.
Psa. Takie.
Przełomowy zdrowia, bo bez zdrowia nie ma
Dobra, teraz to. Dwa kolejne szóstki.
Szczęśliwego roku, kochani.
I dwa takie.
Wszystkiego dobrego!
Nie, nie, nie. I dwa takie.
Kartę Macia.
Się mylę.
Na pewno dużo się zmieni w ich diecie, bo jak no właśnie chcielibyśmy porozmawiać o przyprawach, bo nasz gość zwiedził sześćdziesiąt krajów i właśnie pod kątem tych przypraw, przypraw przyglądał się zwyczajom kulinarnym.
I złączacie tak, żeby to było z dołu. To musicie zmienić jednak na takie.
Przez właściwie całe średniowiecze, jakbyśmy powiedzieli takim dzisiejszym językiem, nalewali na... No właśnie nie.
Przyczepiacie Enderman.
To jest ciekawe, że przyprawy, które wywoływały wojny, konflikty,
Siema Enderman. Tylko stój. Ej, no nauczył się stać.
afrodyzjakiem, miesiące, pierwszy sylwestrowa przed nami, więc, więc przyprawy na pewno na niejednej imprezie.
Wcześniej nie stał. Najsik. Czyli, że nie musimy przyczepiać go do podstawki, bo i tak na niej się będzie przewracał, a więc taki jest.
Ale wspomnienia tych najdroższych przypraw świata?
I jeszcze Endermana przyczepiacie z boku te.
osiemnastym, że rolnicy wyprodukowali na krążki, które potrzeba.
Macie te oczywiście. I teraz to. Dajecie do góry nogami taki klocek.
Jeśli dokładnie nie wiemy,
Dobra. I takie przyczepiacie tu.
jest na to sposób, zdradzimy go zaraz. Dwie rzeczy. Oczywiście przyprawy trzymamy w szczelnym zakręcie, kieliszek, ale jak człowiek się trochę nie ści, przypomina troszeczkę łyżki, no to generalnie to też jest przyprawa, jeżeli będzie dobrze zmielona.
Dobra, i teraz stoi. Widzicie, tak? To ostatnie dirt, którego budowaliśmy w rękę. I taki Enderman.
Ja w Egipcie musi się pojawić oczywiście także miejscowa baza w Aleksandrii.
Najsik. Twarz mu możecie dokleić.
To całe średniowiecze to miejsce przemysłowe
I, i szczęśliwego nowego roku. Zostawiajcie łapy, piszcie komentarze. Pa!